Three Skulls of Toltecs jest komputerową grą przygodową wyprodukowaną przez Revistronic w 1996 roku. W Polsce musieliśmy poczekać na ten tytuł do 13 czerwca 1997 roku. Dobrze chociaż, że Optimus Biz, który był dystrybutorem, przetłumaczył napisy na język polski. Cała gra ma lekki westernowy klimat i wcielamy się w niej w kowboja Fenimora Flimora, który za wszelką cenę będzie starał się znaleźć legendarny skarb Tolteków. W takich właśnie okolicznościach przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, a dokładnie do Arizony w 1866 roku. Podczas jednej ze strzelanin otrzymujemy od starca złotą czaszkę, która jest niezbędna do otwarcia świątyni Tolteków. Jednak aby tego dokonać, będziemy zmuszeni znaleźć dwie pozostałe. Jak to w tego rodzaju grach bywa, będziemy znajdowali masę przedmiotów, a także rozwiązywali niedorzeczne zagadki. Łazili między osadami i miasteczkami, a także rozmawiali z przypadkowymi meksykańskimi rewolucjonistami, bandytami, żołnierzami z północnej części Ameryki, bimbrownikami, a także z wieloma postronnymi postaciami. Bohaterem sterujemy, wskazując mu poszczególne miejsca przy pomocy kursora myszy. Wydajemy także komendy, aby nasz kowboj coś podniósł, dał komuś jakiś przedmiot, otworzył lub zamknął drzwi, użył jakiejś rzeczy lub coś poruszył. Wybrane elementy otoczenia jesteśmy w stanie obserwować, a także zagadywać do spotkanych po drodze postaci. Pozbawimy przytomności mnicha, aby zabrać mu jego ubranie, a ten po ocknięciu będzie uważał się za przywódcę Meksykan. Miejsca, do których chcemy się dostać, mamy zaznaczone na mapie, a docieramy tam zazwyczaj jadąc na naszym osiołku. Odwiedzając pobliskie miasteczko, wyjdziemy do szopy, z której zabierzemy znak parkingowy. Pogadamy z jednym gościem, który wpadł do studni. W mieście zaczyna sprawa się komplikować. Wejdziemy na stację kolejową, aby pogadać z telegrafistą. Jest tam wiele rzeczy i przedmiotów, których jedynym celem jest to, aby nas rozpraszać. Wchodząc do pobliskiego sklepu widzimy cały przekrój towarów. Tylko jedynie kilka z nich będzie nam potrzebnych do poruszenia fabuły do przodu. Niezdarnemu szeryfowi będziemy mogli zgłosić trapiące nas problemy, zwiedzimy sobie cele oraz zabierzemy potrzebną nam kawiarkę. Wchodząc do banku postaramy się założyć konto, a także wziąć niekorzystny dla nas kredyt. W grze dialogów jest bardzo dużo i są one przegadane. Dodatkowo opcje, które już wcześniej wybraliśmy, nie znikają nam. Zdarzy się, że naciśniemy nie ten dialog co trzeba, a niektóre zagadki opierają się głównie na rozmowie i odpowiednim doborze słów, co jest niesamowicie monotonne i denerwujące. Gra stoi bardziej dialogami niż zbieraniem i wykorzystywaniem przedmiotów. Przepytując miejscowych w barze, dowiemy się więcej na temat zbója, który posiada interesującą nas czaszkę. Ponadto przyjdzie nam zwiedzić jeszcze obóz Indian. Będzie trzeba dostarczyć składniki na alkohol jednemu bimbrownikowi ukrywającemu się w lesie. Zakosimy flagę z amerykańskich koszar, a w kościele podstawimy papugę księdzu, który będzie ją spowiadał, by w tym czasie zakosić potrzebne nam przedmioty z niepilnowanego pomieszczenia. Samych lokacji jednak nie ma za dużo, jednak gra nadrabia przerysowanymi postaciami. Ludzie, z którymi gadamy, zachowują się jak w kabarecie i znajdziemy tu masę nawiązań do spaghetti westernów.
Każde otoczenie musimy dokładnie badać, gdyż łatwo coś pominąć i się pogubić. Grafika jest całkiem ładnie zrobiona, jednak animacja kuleje. Sprite'y postaci zazwyczaj są duże i zajmują 1/3 ekranu. Każda odwiedzana przez nas miejscówka ma unikalny charakter i wygląda, jakby była wycięta prosto z komiksu. Podczas przygody odwiedzimy m.in. Fort Francuski, stadniny koni, kościoły, obozowiska Indian, a także cmentarz, na którym posiejemy zboże. Same żarty starają się być śmieszne, jednak słuchając ich miałem wrażenie, że gdzieś to już było. Gra też rzuca nas motywami, które znamy na pamięć, a także kadrami ze starych westernów.
Are you deaf? Is there anybody in there?
Widać, że przerywniki filmowe, jak i cała animacja jest nierówna i przypomina bardziej pokaz slajdów. Same plansze też są statyczne i wiele się na nich nie dzieje. Ścieżka dźwiękowa, a także dialogi nagrane są bardzo dobrze. Różne postacie używają różnych akcentów, a idąc przez pustkowia słyszymy pobrzękujące świerszcze. Tak więc poziom trudności jest dosyć wysoki, a lokacje rozległe. Na samym początku można czuć lekkie przytłoczenie, często nie wiemy, od czego zacząć, dlatego błąkamy się bez sensu i używamy przypadkowych komend. Three Skulls of Toltec jest grą przygodową, która została trochę zapomniana. Historia w niej przedstawiona nie jest specjalnie wyszukana i kreatywna. Warto tą grę sprawdzić, jeżeli lubicie klimaty Dzikiego Zachodu i wszystko, co związane z westernami.
Seems pretty strong, fit for heavy. For you.
I'm Mortimer Pettiboo, Sheriff's deputy, and you?
Fenimore Fillmore. Gunman.
Delighted.
Hello.
What do you want?
I'd like to check my account.
Are you a customer of the first and last big town bank?
Of course I am.
Please show me your ticket.
Oh, dear, I don't have it on me. I must have left it in my other trousers.
Sorry.